Cześć, witajcie, z tej strony Dzoneks i witam was w kolejnym już odcinku. Zagramy e, w BattleFieldHeroes. Gram dzisiaj moim e, gunnerem. I tak, mam dzisiaj parę tematów do omówienia. E, Pierwszy to je-, jest dosyć smutny, smutna sprawa. A to, że Kruszekus na razie odchodzi z Battle Hero. Już nie ma jakiejś takiej większej osoby, kto reprezentuje Battle Hero czy coś, więc nie wiem. Mm, to jest moim zdaniem bardzo słabe, że on odchodzi. Mi się wydaje, że tak czy siak prędzej wróci, bo sentyment, sentyment, sentyment do gry pewnie jest dosyć duży. No, na pewno, ale jednak to może kogoś po prostu denerwować, takie ciągłe. Ten, ja na przykład teraz mi się udało za trzecim razem dołączyć do gry, bo bodajże coś takiego, czy za czwartym, bo ciągle mi była jakaś ta, y, jakiś mi błąd wyskakiwał. Mm, albo głupia mapa. Y, tak, kolejną rzeczą jest to, że na parę dni nie będę miał już kary, w sensie będę mógł wam nagrywać materiały na jakiś czas, wam na pewno już nagram. Nie tak jak ostatnio, bo wcześniej miałem za dużo czasu i jakoś mi ten... Nie miałem weny, żeby nagrywać. Teraz ponagrywam, może trochę Minecrafta nagram i myślę, że nie powinno być jakiegoś większego problemu. Mm, tak, kurde, ale chociaż jeszcze dopiero umarłem po końcu rundy. Mm. Od razu jeż-, mówię, że jeżeli po prostu ta mapa, runda, rundy ogólnie będą słabe, to po prostu dlatego, że nie szukałem jakiejś dobrej rundy, dobrego serwera, żeby, y, żeby po prostu nagrać jakąś fajną rundkę, tylko po prostu wziąłem, y, byle jaką, żeby ten, y, żeby, no wiecie, żeby coś wam nagrać, zrenderować i żebyście mieli już coś obejrzeć. Żebyście mieli co obejrzeć. Jak widzicie, znowu mi się powoli ładuje, po prostu chciałem, e, nagrać znowu w trzydziestu F P S-ach, bo na chwilę obecną po prostu nie miałem, e, zbytnio czasu renderować, <clears throat> bo s-, s-, jak wiecie, we Frapsie jak się nagrywa, e, w sześćdziesięciu F P S-ach, to pliki są z dwa razy większe, no. One i tak już same z siebie mają parę giga, jak to jest trzydzieści F P S-ów, załóżmy, nie wiem, dziesięciominutowy załóżmy ma czternaście giga, no to tam ma na przykład dwadzieścia osiem. No to ja taki przykład podałem, nie wiem, czy to tak dokładnie działa, ale, ale, ale coś mniej więcej około tego. Aj, pocisnęli mnie, bo od tyłu, ale, e, tak. Drugą rzeczą jest to, że teraz, jak już Kruszekus odszedł na jakiś czas, zrobił sobie przerwę, bądź już na stałe, ale wtedy bym naprawdę był, no nie wiem, był zadowolony. Y, chciałbym po prostu yy, jakby to powiedzieć, to inaczej. Teraz ludzie będą szukali kogoś nowego, żeby sobie, nie wiem, zastąpić jakoś Kruszakusa czy coś. Po prostu kimś takiego, kogo będą mogli sobie regul- regularnie oglądać. I ja tutaj się, nie wiem, mm, spróbuję jakoś, yy, jakby to powiedzieć, bardziej jakoś ujawnić, nie wiem w jaki sposób, ale będę próbował jakie, jakieś le-, lepszego, lepszej jakości materiały, yy, ogólnie, żeby była jeszcze lepsza rozdzielczość i wszystko, żeby to się wszystko ładnie jadło, lepszy jakiś komentarz i w ogóle wszystko. A Jezus, znowu mi się umarło, mam w ogóle stopy jeden na dwa, lipa trochę. A jak już mówiłem, rundy tutaj nie są jakieś zbyt, zbytnio, zbytnio, zbytnio jakieś super ekstra, bo wszedłem do pierwszej lepszej jakiejś ogarniętej mapy. I też ja mam teraz stałe F P S-y takie niskie, no trzydzieści F P S-ów na tą grę to jednak nie jest dużo. To może się jedynie sprawdzić na jeden na jeden, mm, ale, ale, ale tego kolesia pociśniemy. O dobra, i laserka mamy już za sobą. Ym, patrzcie, jak już dużo mam ogólnie tego całego expa, ajajaj. Ym, dużo mam expa wbitego, bo niedawno miałem dobi-, nagrać, jak dobijam ten. Jak dobijam... Yy, o Jezu, chłodnik Kolina. Yy, jak dobijam level dwudziesty pierwszy, no... Myślę, że wam nagram po prostu, jak dobijam dwudziesty trzeci bądź coś, a po prostu jak, jak, jak będę już miał nagrywać taki większe coś, jak dobiję trzydziesty level, to zrobię po pro-, po prostu montaż z jakichś ładnych akcji, jak tak z dwudziestego levela, yy, z dwudziestego dziewiątego, sorry. Mm. I po prostu będę chciał sobie wszystko ładnie tam, y, zmontować, już nie taki jak ten, choć ten też wam się bardzo dosyć ładnie przyjął. Y, I tak, no, mi się wydaje, że to był dobry pomysł. Y, tylko bym przez ten czas sobie, nie wiem, ogarnął jeszcze kogoś takiego, kto by mi może to zmontował, może jeszcze kolega, który kiedyś miał mi pomóc w montażu, ale mi się nie chciało i teraz żałuję. Ym, tak. Co do montażu, będę potrzebował jakiegoś Bandicama, tylko i teraz jestem do was, jeżeli macie oryginal-, oryginalnego, ewentualnie skrakowanego Bandicama i możecie pomóc mi go ogarnąć, to napiszcie, no bo mi on jest dosyć teraz bardzo potrzebny właśnie do nagry-, do sklejania tego całego montażu, no bo jak wiecie, Fraps strasznie dużo miejsca zajmuje, a ja jednak chciałbym, y, chciałbym, chciałbym dostać ten, y, no mieć dużo miejsca na te akcje i nie bawić się w jakieś spinanie tyłka, tylko za każdym razem, yy, prawda, móc sobie nagrywać każdą rundkę, wiecie. I wtedy, <clears throat> i wtedy po prostu to, całe, to wszystko by po prostu jakoś ładnie się zgrało, no. Nie wiem, jak to by tam wyglądało, ale jeżeli ktoś ogarnia, ogarnia ten program, to naprawdę, nie wiem, yy, niech pisze, ja się jakoś odpłacę jakąś usługą, nagram z nim czy coś, co tam sobie tylko by chciał. No nie wiem i zobaczymy. Mm, ewentualnie, no nie wiem, to jeszcze byśmy się dogadali. Mm. Tak, co do tego montażu, co jeszcze mogę dodać? Nic. Mm. No co? Aj, myślałem, że już balistika na nim załapię, ale udało się tylko asystę. Mm. Jak widzicie, niedługo już będę miał tą moją wypragnioną, wymarzoną rangę dziesiątą. Ym, I tak, i na pewno nagram wam, jak robię dziesiątą i będę wam nagrywał co pięć rang. Y, chodzi to, będzie taka seria, która będzie, nie wiem, raz na rzadko, bo naprawdę to będzie najbardziej nieregularna seria, bo to zależy od tego, ile ja będę grał i czym będę grał, bo to będzie po prostu droga do Generala C. Co prawda wiem, że i tak tego nie dostanę, tego Generala C, ale zobaczymy, na czym po prostu ta gra mnie denerwuje do takiego stopnia, do takiego stopnia, żeby po prostu tą grę rzucić. Jezu, co mi wyskoczyło? Wiecie co, ja już <laughs> teraz szybko kończę, albo wiecie co, ja robię krótkie cięcie. Dobra, już nie ma tej chamskiej reklamy, która mi się w ten pokazała przez y, po prostu jakąś, przez jakieś zryte dodatki y, na Explorerze. I tak, nagram wam teraz taką, nie wiem, jeszcze może jedną rundkę, a nie, dobra. I znowu robię krótkie cięcie i zaraz się widzimy. Okej, witajcie już po tej krótkiej przerwie, jestem w kolejnej rundzie, bo po prostu chciałem, żeby to jakoś szybciej wszystko minęło. I, i tak, teraz sobie nagrywamy y, jeszcze jedną rundkę. No siadaj, dobra. Y, pojedziemy sobie, sobie tutaj przejąć flagę. I tak, jeszcze coś chciałem wam powiedzieć. Y, na pewno y, możecie, nie wiem, widziałem kiedyś, że ktoś chciał serię Q and A, nie wiem, czy już o tym wspomniałem, ale w sumie, jeżeli, nie wiem, wys-, wysyłajcie jakieś tam pytania, y, pytania, pytania wysyłajcie, ja po prostu będę na nie odpowiadał, y, odpowiadał będę, y, Jak się uzbiera, nie wiem, przykładowa jakaś ilość pytań, sobie ustawię dziesięć, pięć, piętnaście. Raczej wezmę dziesięć, bo trochę się będzie zbierało. Ale wiem, że y, to nie będzie jakiś strasznie długi czas, może nie wiem, z dwa tygodnie, coś takiego. Może raz w miesiącu. Ajaj, jak mi się uda zjechać tego kolesia. Nie, nie ma opcji. Właśnie, dobra. W poprzedniej rundzie miałem stawkę dwanaście na sześć, nie wiem, czy ktoś się zorientował, czy nie. Ale kurde, muszę tego admin chata wyłączyć. Tutaj ogólnie nawet nie gra się tak źle, jak myślałem za pierwszym razem. Patrzcie, dojechaliśmy, koleś. I patrzcie, i teraz zrobimy takiego coś fajnego. Hyc. O, no super, i się udupiłem. A, dobra. I co, koleś, płyniemy? Kto pierwszy dopłynie w jakieś tam miejsce? Ale ten typ jest głupi, naprawdę. <laughs> Chyba nie wiedział, że tu jest wyjście. Ale jak się zorientuję, że inaczej, jak po prostu tędy wyjdzie, to ja go tam ciapnę yy, bazuką. Ale jak widzieliście, nawet ładny R P G. Jeżeli bym go zabił, to na pewno bym miał już, jakby to powiedzieć, yy, to bym miał już akcję do montażu, yy, który będzie polegał na ładnych killach, ale yy, ogólnie taki z bazuki killach, no. Takie coś jak R P G I, tylko że no, takie trochę, no na pewno gorsze. Mm. W sensie raczej chodzi mi nie o akcję, tylko o samo zmontowanie tego wszystkiego, bo akcje, no nie wiem, zależy ile będę zbierał, bo naprawdę jakbym się postarał, miałbym na pewno lepsze akcje i wiem, że dałoby to radę. O kurde, ogólnie jeden dzień nie pograłem, w sensie dwa dni M G nie grałem, już mi cel spadł. Ogólnie jeszcze dzisiaj trochę grałem jeden na jeden. O, tutaj musimy wspomóc kolegę. Ajajajaj, aj. Aj, no straszne lagi, jak jest taka mieszanina. No dobra, co poradzić. Mm. Co tu jeszcze można powiedzieć? Mm. Od początku do końca. Mm. Tak, wiem, że wy już chcecie te od początku do końca całe, ale, ale, ale ja po prostu na razie nie mam ochoty na Soldiera, ale jeżeli naprawdę, nie wiem, no napiszecie jeszcze raz, że chcecie czy coś, no to ja się tam mogę, jakby to powiedzieć, ugiąć i wam to wszystko jakoś nagrać. Mm.
Ewentualnie, chyba że będzie, chyba że będziecie woleli tak, żebym nagrał no, postacią, która ma... Y, nie ma jakiegoś dużego poziomu, ma siódmy poziom, coś takiego i to też mógłbym zrobić kolejną serię, ale nie wiem, czy to się opłaca, bo ja też nie za bardzo bym chciał grać tamtą postacią, bo też mam plany wobec niej i potem coś chciałbym nią zrobić. Mm. Wiem, że na razie mam chętkę na grę y, gunnerem i można to powiedzieć, że dual, y, dualami albo dual M G. Aj, myślałem, że w niego R P G tam to walnie. He, jeszcze kolesia tutaj pojechaliśmy. Jak widzicie, zaraz będzie ranga General y, dziewięć. Nie wiem, czy pamiętacie, jeszcze niedawno miałem szóstą rangę, więc to jest naprawdę dużo. Cztery rangi w przeciągu tygodnia, dwóch tygodni, coś około tego. A zwłaszcza, że teraz nie mogłem sobie wczoraj grać, bo tak to już bym miał na bank dziesiątą. Y, ogólnie już tak, mam na tej postaci już pierwszy milion punktów. I wydaje mi się, że to już, to już, to już dobrze. I czyli wychodzi, że na milion... No dobra, nieważne. Y, mm, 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 czyli jakbym wbijał rangi mniej więcej tak jak teraz, to przy około, nie wiem, jedenastu milionach miałbym Generala, Generala C. O, jak widzicie, już wbiłem sobie, wbiłem sobie rangę. I tak. Nie wiem dlaczego, ale poprzednią rangę mi się wbijało strasznie długo. Nie tą, którą teraz biłem, tylko ogólnie całą rangę, nie podrangi. Te kol-, kolonel, coś tam, coś tam. Strasznie długo mi się wbijało. I tak, tutaj ładny kill. Ballistic. O, jest ballistic. O kurde, gram w ogóle na polskiej wersji. Coś mi się zmieniło, jak ten grałem na początku. W sensie, wiecie, włączyłem sobie na przy-, innej przeglądarce B F A i po prostu tak już mi zostało. Ale to już chyba nie powinno mieć, nie, nie powinno mieć jakiegoś większego znaczenia. Aj, prawie go pocisnąłem. dwanaście na siedem, no troszeczkę gorzej niż w poprzedniej rundzie. Może mi się uda jeszcze złapać jakiegoś killa, ale nie, nie sądzę, no bo już został ogólnie jeden ticket. I tak, ja mam staty takie, o, bo już nie chciałbym pokazywać całej tabeli wyników. To było w sumie dzisiaj na tyle. Dziękuję za obejrzenie, trzymajcie się i cześć.